A więc zacznijmy od początku. Przeprowadziliśmy się tutaj i wiadomo było, że dzieci muszą iść do szkoły. Nie chcieliśmy posyłać dzieci do publicznej francuskiej szkoły. Od razu postawiliśmy, od razu wiedzieliśmy, że musi być to szkoła międzynarodowa. Po krótkim rozeznaniu się w sprawie zorientowaliśmy się, że bardzo blisko miejsca naszego zamieszkania jest szkoła międzynarodowa z sekcją holenderską. W związku z tym po zdobyciu wszystkich potrzebnych informacji wiedzieliśmy, że nasze córki będą miały również zajęcia w języku holenderskim. No a z racji tego nam się tak wydawało, szkoła była międzynarodowa, więc i na początku po angielsku się dogadają i nie będzie żadnego problemu. Ludzie będą mówili po angielsku. Dla nas bez języka francuskiego um, te wszystkie formalności, te wszystkie procesy, przez które musimy przejść, nie będą takie trudne. I jakże bardzo żeśmy się pomylili. Problemy y, napotkały nas na samym początku. Otóż y, przez kilka tygodni trwania jeszcze wtedy wakacji próbowała, próbowaliśmy się ze szkołą skontaktować, jednak ani w sekretariacie nikt nie odbierał telefonów. No, wakacje, nikt nie pracował, szkoła miała wolne, ani nikt nie odpisywał na maile, więc żyliśmy tak trochę w takiej niepewności, co dalej, no bo dzieci nie mają załatwionej szkoły, trochę stres, ale okej, poczekamy. Aż w końcu szkoła się odezwała, dostaliśmy wiadomość, że dzieci muszą przejść takie testy pozycjonujące, sprawdzające ich wiedzę i umiejętności. No i pojechaliśmy na te testy. Dostaliśmy wiadomość, wszystko pięknie, gdzie, kiedy, jak mamy się stawić. Pojechaliśmy. I przy samym wejściu do szkoły okazało się, że tam nikt nie mówi po angielsku i że wcale nie jest tak prosto. Jeden z rodziców przyprowadzający swoje dziecko również na te testy po prostu nam pomógł się dogadać jako tako i trafić nam w wyznaczone miejsce. Jeśli chodzi o same testy, również okazało się, że panował jeden wielki rozgardiaż. Dzieci były posyłane do różnych sal, do, przydzielone na różne grupy, w zależności od tego, jakie testy miały pisać. No i nasze córki zostały same dwie i tak naprawdę zanim ktokolwiek udzielił nam jakichkolwiek informacji, gdzie mają iść, też minęło trochę czasu. Pani, która te dzieci rozdzielała, też nie mówiła po angielsku, więc tutaj też pojawiły się schody. Koniec końców dziewczyny w końcu trafiły do odpowiedniej sali, napisały testy po angielsku. No i po tych testach Inna pani już po angielsku poinformowała nas, że mm, musimy donieść takie i takie dokumenty, wypełnić formularze i zanieść je do administracji, w której, jak nam powiedziała, będzie pracowała do siedemnastej. Dzień czy dwa dni później pojechaliśmy do tej szkoły z tymi wypełnionymi dokumentami, ale przy wejściu do szkoły pojawiły się znowu trudności. Otóż pani taka, wiecie, dyżurująca, nie chciała nas w ogóle do szkoły wpuścić na teren szkoły. Powiedziała, że nie ma takiej możliwości, że w ogóle administracja, sekretariaty to pracują do czternastej, nie do siedemnastej, że musimy u niej zostawić te dokumenty, ona przekaże je dalej. Połączyła nas w końcu z kimś, kto mówi po angielsku. Chcieliśmy ustalić, w jakich godzinach, co, kiedy, jak. Tak naprawdę to było dzień czy dwa dni przed rozpoczęciem się roku szkolnego, więc chcieliśmy się dowiedzieć tak naprawdę, czego nasze córki potrzebują do tej szkoły i tak dalej. Um, umówić kwestię zostawania na przerwie lunchowej na przykład. No wiecie, jest takich dużo spraw organizacyjnych, po prostu na które chcieli, chcieliśmy uzyskać odpowiedzi jako martwiący się rodzice, będący w nowym miejscu, w sytuacji dość jednak stresującej, no nie tylko dla nas, ale i dla dzieci, które po francusku nie mówią. No niestety, jak przyszliśmy, tak odeszliśmy, nie wiedząc w zasadzie nic nowego. Jedyną osobą, które tutaj nas trochę pokierowały i które nam faktycznie pomagały, to były, to byli nauczyciele, dyrekcja sekcji e, niderlandzkiej, holenderskiej i naprawdę bardzo się cieszę, że oni sprawnie odpisują na te maile i zawsze doradzą i powiedzą co i jak. Ale już szczyt szczytów miał miejsce w dniu wczorajszym, kiedy to było rozpoczęcie roku szkolnego. Na stronie internetowej szkoły dyrekcja zamieściła komunikat, że rozpoczęcie roku szkolnego dla klas szóstych, bo to tak idzie z góry na dół, szósta, piąta, czwarta, moje dziewczyny są w pierwszej klasie koledżu, czyli w klasie szóstej, ma miejsce pierwszego września o tej i o tej godzinie, mają się stawić tu i tu. No więc odstawiliśmy dzieci, mój mąż chwilę, wiecie, jeszcze poczekał, zobaczył, dobra, był jakiś apel, dzieci zostały. Daliśmy dziewczynom w razie czego komórkę, jakby coś się działo, dzwońcie. No ale nie dzwoniły, więc ja myślałam sobie, no może jest wszystko okej. Jednak y, po, y, po zajęciach mój mąż odebrał dziewczyny ze szkoły i okazało się, że było po prostu tragicznie. Do godziny dwunastej dziewczyny tak naprawdę swój cały czas, te cztery godziny, spędziły w sekretariacie, w administracji z paniami sekretarkami, które nie za bardzo wiedziały, gdzie je upchnąć, ponieważ jak się okazało, chyba jednak ta pani pracująca w tamtej, w tym przy wejściu do szkoły, chyba jednak nie dostarczyła naszych dokumentów, ponieważ dzieci nie było na liście uczniów. Więc przez cztery godziny panie, przypuszczam, próbowały wymyślić, nie wiem, co zrobić. Nie wiem dokładnie, co w tym czasie robiły, czym się zajmowały. No jednak po tych czterech godzinach dziewczyny w końcu trafiły do grupy, w której być powinny. No i tutaj też znowuż pojawiły się wiele innych wątpliwości, bo na początku powiedziano nam, że dziewczyny będą miały na przykład dwanaście lekcji francuskiego, w dwanaście godzin francuskiego w tygodniu, które będą takimi lekcjami od początku uczącymi języka, po prostu od samych podstaw. No a wróciły do domu z takimi książkami na, wiecie, takim poziomie no zaawansowanym, jak to college. Więc patrzę na plan, a tam na planie tylko cztery godziny, ale tutaj znowuż nauczyciele z sekcji holenderskiej, napisałam maila z zapytaniem, czy przypadkiem to nie jest jakiś błąd, czy to na pewno dobra grupa, czy to na pewno dobra klasa i dobry e, rozkład zajęć, i tutaj wytłumaczono nam, że tak, wszystko jest w porządku, te zajęcia dla dzieci z zagranicy, e, to wszystko przyjdzie w swoim czasie, spokojnie, to wszystko, wiecie, nie wszystko od razu. Więc no dla nas to było takie, takie zderzenie z rzeczywistością, bo wydawało nam się, że no, to już powinno być wszystko zorganizowane od początku roku szkolnego. Przede wszystkim wydawało nam się, że w szkole międzynarodowej nie będziemy mieli problemu z dogadaniem się w języku angielskim. Jednak jesteśmy w kraju, w którym w centrum handlowym, przy kasie bądź yy, przy obsłudze nie ma problemu z dogadaniem się po angielsku, ale problemy z tym językiem pojawiają się na przykład w urzędach. Paradoksalnie. Moim zdaniem powinno być na odwrót, no ale jest jak jest. Więc jeśli ktoś z Was <laughs> kiedyś będzie planował przeprowadzkę albo do Szwajcarii, albo do Francji, przygotujcie się na to, że te stereotypy, które gdzieś krążą w opinii ludzi, że tutaj Francja i tak dalej, francuskojęzyczne kraje tutaj tak, są bardzo trudne, jeśli chodzi o komunikację w języku angielskim. To przekonaliśmy się na własnej skórze, że to jest po prostu dramat, to jest dramat, dramat, dramat. No i kolejna sprawa, ich takie bardzo luzackie podejście do życia, że okej, to się ogarnie, okej, to wszystko w swoim czasie. Dla nas jest to trochę nie do przyjęcia. My jesteśmy tym trochę tacy rozemocjonowani, no bo przecież szkoła już się zaczęła, no bo przecież w Polsce jak jest plan, to później już tak w miarę to wszystko jakoś działa, wszystko wiadomo. Nie ma problemu, żeby skontaktować się ze szkołą. O, jeszcze powiem Wam, że przez ostatnich kilka dni przed rozpoczęciem roku, kiedy już szkoła normalnie działała, było już po tych testach pozycjonujących, dzwoniłam do szkoły, wysyłałam maile i próbowałam ustalić, kiedy jest rozpoczęcie roku i czy moje córki mają się na nim stawić. I nikt nam nie odpisywał na maile, ani nie odbierał telefonów. Prosiliśmy również kolegę z pracy, mojego męża, Francuza, żeby może on się spróbował dodzwonić, porozumieć, może będzie łatwiej, no bo nie będzie bariery językowej.
No ale niestety jemu też się nie udało. Tak więc jest jak jest, jest ciężko, momentami jest bardzo trudno, momentami naprawdę chce się spakować walizkę i wrócić. I różne emocje mną szargają. Jednak wiem, że no te początki w nowym kraju mają prawo być trudne i mam nadzieję, że jutro już będzie lepiej, że jutro już będzie łatwiej, że każdego dnia, wiecie, pomału, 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 aż w końcu to wszystko się ustabilizuje i będzie normalnie, będzie łatwiej. Po prostu. Także tak to u nas jest. Z takimi trudnościami właśnie się spotykamy obecnie. Cały czas ogarniamy to wszystko, biurokrację, papiery, dokumenty. Dzięki za uwagę, moi drodzy. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buźka, pa!